Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z oczywiście szybkich recenzji. Tym razem bierzemy na warsztat um, książkę, jaką będzie oczywiście, jak widzicie po tytule, Umorzenie. Już sekunda, bo tutaj odcinek sześćdziesiąt sekund, więc może sekundę mi to zająć. Um, no i co? No i co? No i co? No i co? Yy, jest to póki co ostatnia część, jaka mi, taka mi została z tej serii. Yy, czyli jest to książka dziewiąta, dziewiąta serii z Joanną Chyłką. Być może pojawią się następne, być może nie, nie wiem, póki co nie ma. Więc no, no czy no być może jak już nagrywam odcinek, to już jest, tak, znaczy jak wrzucę, to być może już jest, no ale póki co nie ma. No ale nieważne. Jak się prezentuje książka? Książka prezentuje się w taki sposób. Umorzenie. Co się zmieniło? Kordian ma ładniejszy garnitur. Z tyłu jest Hard Rock, hor, horror, hor, hor, <laughs> kurwa, Hard Rock Cafe, czyli ulubiona restauracja Chyłki i Kordiana. Nie wiem, czy to mówiłem. No i, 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 i tyle. Także tak to wygląda. Tak to wygląda. I, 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 i co, i co, i co, i co. No i co? No i zaczynamy, tak? Zaczynamy. Mhm. Yy... <laughs> Oczywiście zaczynamy zawsze opisem z tyłu, także co nam mówi opis ciekawego? Umorzenie. Idealna rodzina, szczęśliwe małżeństwo, kochająca żona i oddany mąż, dla którego, dwo, dla którego dwoje dzieci jest całym światem. Wydawało się, że nic nie zakłóci idylli, którą cieszyli się Skalscy. Do czasu. Pewnej nocy sąsiedzi słyszą krzyki dochodzące z domu, a, domu, a kiedy policjanci zjawiają się na miejscu, znajdują bestialsko zamordowaną matkę i jej dzieci. Jedyny trop wiedzie do głowy rodziny, mimo że mężczyzna nigdy nie podniósł ręki na bliskich. Dlaczego zabił? Co takiego sprawiło, że z idealnego męża zmienił się w potwora? Joanna Chyłka ma świadomość, że ze względu na stan zdrowia każda sprawa może okazać się tą ostatnią. Dlaczego? Dlatego, że Joanna Chyłka dowiedziała się w tamtej książce, w tamtej części, w tamtej porze, że choruje na śmiertelną chorobę, jaką był chłoniak. Zaraziła się niestety od Williama McVeigha, czyli spadkobiercy Harry'ego. Także no niefortunna sytuacja, została, została zarażona chorobą płciową. No, miała z nim dziecko, więc mogło to się zdarzyć, tak? No niestety. No ale cóż. Ech, także nie wiadomo, ile zostało jej czasu, nie chce się leczyć chemioterapii, bo będzie słaba i w ogóle osoba chce oddać się stu procent, tak? No ale sami się przekonacie, co będzie dalej. Także Co, co, co dalej? Yy, decyduje się bronić oskarżonego, mimo że ten od razu przyznaje się do popełnienia okrutnej zbrodni. Sprawa wydaje się z góry przegrana, gdyby nie jeden istotny fakt. Sprawca ma żelazne alibi, które przeczy jego winie. Sam jednak twierdzi, że zostało ono sfabrykowane. Yy, no i co? No i co, no i co? No mamy też oczywiście początek, dedykację dla Magdy i Filipa. Zasłużyli wprawdzie na więcej niż dedykację, ale żadnych talonów pod ręką nie mam. No i początek. Confessio est regina probatium, probationum. Przyznanie się do winy jest królową dowodów. No i tyle. I tylko tym razem książka się różni od innych, że nie ma tytułów rozdziałów, nie ma, mm, nie ma tytułów rozdziałów, tylko jest tak, prolog, czyli jest, który jest dniem zero i potem mamy odliczenie do dnia zero. W tym dniu zero Chyłka być może kogoś zabiła, ale być może. Jest to słowo być może, ponieważ no, trzeba przeczytać książkę, żeby dowiedzieć się, czy zabiła, czy nie. Tak czy siak. Dlaczego ta sprawa jest o tyle ciekawa? Ta sprawa jest o tyle ciekawa, że no właśnie, wydaje się sprawa, okej, jest morderstwo okrutne, bo dwójka dzieci, żona i facet, tak? Który był spokojny. Nagle ich zabija. O co chodzi? No dodatek wydawałoby się, że hej, przecież go mogło nie być, tak? No wiadomo, wszystkie dowody wskazują na niego, ale w sumie tak zawsze było we wcześniejszych sprawach z Chyłką, że to tak było tak, że wszystko wskazywało na winnych klientów, ale nie zawsze oni byli winni, tak? Tak samo było i tym razem. W sensie mm, wszystko wskazywało na jego winę, tak? Ponieważ, ponieważ co? Ponieważ no, było jego D N A, były ślady krwi jego, no po prostu wszystko wskazywało na jego, tak? No, nie miał praktycznie szans na uratowanie się, bez szans był i no, zdawałoby się, że no kurczę, że trafi to na za kratki, nie? Ale, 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 jak się potem okazuje, Chyłka znajduje alibi, które dzięki ziomeczkowi Wrzołowi, który e, niby bym powiedział, że był wtedy z nim na piwie, że znali się wcześniej z wojska z Jugosławii. No i co? No i że chciał go ratować, bo tam razem z nim trochę wojowali, różne gwałty i takie tam. E, no to kumpla z broni chciał uratować również, odwdzięczyć mu się, nawet kłamiąc w sądzie. No i kłamał w sądzie. Także nie fajnie, no ale tak sam chciał. E, no i co? No później okazało się właśnie, że niestety, że e, kłamał, że go tam nie było, no bo co? No nie zgadzały się barwy klubów, tak? Ponieważ mówił w sądzie, że grała Jagiellonia z Legią, a w Telebimie były inne barwy, tak? Na przykład, nie wiem, Polonii z L K S-em, tak? Coś takiego. I no i panika, tak? No niestety.
Także niefajna sytuacja, no i miał wielkie problemy, tak? No, zwłaszcza, że no właśnie, że Skalski się przyznawał do winy tak naprawdę, więc dziwna sytuacja, tak? No ale wiadomo, Chyłka właśnie chciała do, do, doprowadzić do tego, aby wszystko wyszło w porządku, aby wszystko wyszło na jej, na jej korzyść, tak, bo to mogła być jej ostatnia sprawa. Chciała ją doprowadzić do zwycięstwa, tak jak była do tej pory niepokonana, no to, to tym bardziej powinna być na końcu. No, yy, no i co? No i walczyła, wiadomo, walczyła tak jak zawsze, jak lwica. Yy, potężnie, potężnie walczyła. Yy, z różnym skutkiem, powiedzmy, tak, z różnym skutkiem. No ale, no ale, ale, ale. Udało jej się tak. To się udało. Prawda mówiąc, niewiele. Ponieważ, jak się później dowiadujemy z książki, książka kończy się w taki sposób, że Adrian zabił ich. Zabił. Ponieważ w, grze, w grę stoczyła się jeszcze kochanka Laura i no, Adrian nie ukrywał tego, że no, romansuje, tak, no i nie wiem, to, to był powód. Być może sam do końca nie wiedział, kiedy był powód. Zabił swoją rodzinę. Coś przelało czarę goryczy i po prostu nie wytrzymał, tak? Sam nie pamięta tego wydarzenia, więc być może był niepoczytalny. No i właśnie tak ugrano. Tak ugrano, że niby okej, niby spoko, niby yy, nie było rozprawy w sądzie, niby nie przegrał, niby nie był winny, ale trafił, tylko że do końca życia miał mieć areszt domowy w postaci yy, jakby szpitala psychiatrycznego, coś, przepraszam, jakby coś takiego, nie? Yy, no ale wiadomo, dzięki Cormacowi udało się zrobić takie coś, że jak po pół roku wszystko było, byłoby w porządku, to jest zwolniony z tego, więc w sumie spoko, tak? Więc w sumie spoko. Dodatkowo Chyłka wysłała jeszcze gościa, który zabił Harry'ego Maguire'a do więzienia. Więc spoko, zemściła się za to, za to, że no właśnie, że zabiła go i no i chciała zemsty, tak, po prostu chciała zemsty i to między innymi go chciała zabić, tak, w tym dniu prologu, ale no co zrobiła? Nie wiemy. No nieważne, książka właśnie się kończy tym, że sprawa jest wygrana. Kordian jest zadowolony i Chyłka też. No i w końcu Kordian przekonuje Chyłka, żeby kurczę podjęła się chemioterapii, że ją będzie kochał, nawet łysą, nawet z piętnem dżihadu i w ogóle będzie z nią dalej, nie?
No i spoko, wszystko jadą w ogóle do tej, do tego, robią badania. Niestety pielęgniarka ma smutną wiadomość, ponieważ na chemioterapię jest już za późno. Chemioterapia teraz nic nie da. Jest zbyt zaawansowana już, zbyt zaawansowane studium choroby i teraz już nie ma co, nie ma sensu. No i Chyłka trochę podłamało, Kordiana zresztą też, no bo wcześniej właśnie przy tej całej sprawie też kochali się, tak? Kordian też się musiał zbadać, czy nie ma chłoniaka, też się kochał, z zabezpieczeniem oczywiście, ale jednak nie miał stuprocentowej pewności, czy prezerwatywa uchroni go przed chorobą, ale mimo wszystko chciał tego spróbować, chciał yy, oddać temu doświadczeniu, tak, więc zrobił to. No ale wracając do tej sytuacji z szpitala, wydawało się, że sprawa jest beznadziejna, że sprawa jest bez wyjścia. Aż tu nagle pojawia się Langer. I co? I tak mamy kontynuację. Pojawia się Langer, który znowu znikąd, prawda? Znowu znikąd postać Langera. Sądzę, że wydaje mi się, że tak. Przewiduję, jak, jaką przewiduję kontynuację. Langer zgodzi się, nie wiem, leczyć się w Stanach, pewnie w Stanach, bo w Stanach jest wiadomo, prywatna służba zdrowia, to przez to ta służba jest dosyć rozwinięta, tak, to wiadomo, jest sporo chorób, których się nie leczy w służbie publicznej, ale wielu ludzi na nim nie stać. I właśnie Langer pokryje jej koszty, ale musi mieć jakąś sprawę, której Chyłkę nie, nie pasuje. Coś takiego, taką będzie. Chyłka będzie znowu pionkiem u Langera, no ale prawdopodobnie nie będzie miała wyjścia. No, może coś się zmieni, wiadomo. Zobaczymy niedługo. Pożyjemy, zobaczymy, ponieważ jak widzimy tutaj po żegnaniu yy, na końcu książki mamy to, że yy, <laughs> że muszą trochę, że trochę muszą odpocząć, tak? Trochę trzeba odpocząć i czekamy prawie rok na nową książkę. Czekamy, czekamy. No ale co? Póki co wy też będziecie czekać na tą książkę, także czekamy na dziesiątą część. A ja czekam z wami na następny odcinek z szybkiej recenzji. I póki co wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Widzimy się niedługo w następnym odcinku. Trzymajcie się, na razie, cześć.